Okrutny! Ty mi mówisz to wszystko w tej chwili? Coś uczynił. Niestety myślałam, żeś kochał. Do twojego widoku tak przywykła, płocha. Żyłam tylko dla ciebie. Znałeś Rzym swój, tusze, kiedy ci po raz pierwszy odkryłam swą duszę, a tyś mnie k temu przywiódł, że z miłości konam. Czemuś mi nie powiedział? Nieszczęsna, szalona, gdzie idziesz bez nadziei? Powracaj co skorzej. Nie dawaj serca temu, co przyjąć nie może. A tyś je wziął, okrutny, by oddać w godzinie, kiedy chciało należeć do ciebie jedynie. Rzym od dawna spiskował, patrzył na mnie krzywo. Był czas. Mogłeś mnie wcześniej rzucić nieszczęśliwą, znalazłabym pociechy niejedną przyczynę. Na ojca mogłam rzucić mojej śmierci winę, na lud, senat, cesarstwo, nawet na świat cały. Tylko nigdy na ciebie. Już mnie gotowały od dawna na to moje nieszczęście przesądy i nienawiść po mieście, nim objąłeś rządy. A ty dopiero dzisiaj powalasz mnie ciosem okrutny, kiedy dni mi wzeszły lepszym losem. Gdy szemrania ustały, ojciec w grobie leży, kiedy wszystko od woli twej tylko zależy. Gdy świat cały w pokorze do nóg twoich klęka. Kiedy już tylko ciebie ja mogę się lękać.